Cześć, tu Gang Słodziaków 2. Witajcie w kolejnym odcinku. Tak, przygotowałem bilard. Gdzie ten bilard? O, tu. Biorę, to biorę. O! I tu mamy bilard. Bilard jest osobą grającą na dwa osoby. Jaki ten wielki bilard. Nie wiedziałam, że będziemy takiego grać wielkiego bilarda. Przecież nie będzie taki wielki. Bartku, zawsze są takie wielkie bilardy. Tak. Imion chyba nie będziemy przedstawiać. Chyba znacie nasze imiona. Ja się dobrze upewnię, czy coś dobrze grane. Jeśli nie, to coś zrobimy, żeby było ograne. Tutaj wszystko grane, tylko bałagan. Zrobię tutaj porządek. Tutaj też dobrze w skrzyżowaniu. O nie, coś potrzebuje pomocy. Co? Oj, wszyscy patrzą się za waszymi plecami. Co to? Ja nie mam zielonego pojęcia. Czyli juniorki z przodu, bo nic nie widzą. Ja nic nadal nie widzę. Ja widzę moich kolegów. Wow! Dzień dobry. Dzień dobry. Może tutaj sobie popatrzę. Och, ja też chcę coś zobaczyć. Co to? Ratunku! Pomocy! Czy ktoś słyszy? Ratunku! Pomocy! O nie, ktoś potrzebuje pomocy. No tak, ktoś musi ich uratować. Tutaj. Znam kogoś. Tak. Kto chce na te wyzwanie? Ręka w górę. Ja chcę, ja chcę. Ja zawsze jestem silny. Uwaga! Au! Dzień dobry. Dzień dobry. Bo się przewaliłem. Ła! Uwaga! Uhu! Uhu! Dobrze, że nie to już jest.
Coś w czapce utknęło. Moja Zuzia. Ratunku, pomocy. Zuzia? Przecież chyba to jest gadająca czapka. Nie! Proszę spojrzeć. Niech ktoś mnie uratuje. Och, jestem uratowana. W końcu. Grosze mi wygniły się. Pani Haniu. Przecież nie pasuje. Musi mieć malutką pani Hanię. To jest Zuzia. Pani zajęczyca Zuzia poszła na świetlicę, żeby opiekować się dziećmi, jakie chcą się bawić. A Pola pojechała do Polski. A mama poszła do babci i zostanie tu na zawsze. A tata jej zginęła. Oj tam, oj tam. Zapraszam. Proszę skakiwać na barana. Dobra. Zuzia będzie skakiwać. A, spadam, spadam, spadam! Spadam, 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 spadam. Hurra, hurra! Jesteśmy w miejscu. Ła! Pa! Kolejne pluszaki w naszym gangu. Przesuńmy ten bilard. Co się dzieje? Tak. Co się tu dzieje? No jak to co dzieje się? My nic przecież nie wiemy, Dominiczku. Zuziu, czy ty znasz moje imię? A ty moje? O, to są nasi przyjaciele, którzy jeszcze nie dołączyli się do gangu. Jacy hu, hu. <gasps> Zosienko, jesteś moja przyjaciółka. Najbardziej. Gdzie twoja mama? Tata jest, bo mama też chyba do twojej mamy. Nieważne. Wow. Nowość. Promocja. Dzisiaj przygotowaliśmy bilard. Bartek. Bartku, przygotowałeś bilard? Tak, a co? Tutaj leży. Spójrzcie. Mamo, mamo, tu leży bilard. O. I o 19 idziemy na koncert, a o 20 szykujemy bilard. Jest bardzo wielki. A gdzie to będzie, Bartku? Tam niedaleko budynku weselego ślubu. Do ślubowania. Ach, dobrze.
Może jakieś roki kogoś zakocham? Nie, mnie. Kogoś wybiorę. Zrobimy jakiś program. No, ślubowy. Kogo wybiorę? Dobra. Gdzie ten bilard? Dobrze. Bierze. Spójrzmy, gdzie ten widok. Ja zobaczę. <clears throat> Bartku. A ja! O, są. Wszyscy już się przygotowali. Widzę wszystkich. Przygotowali się. Będą zdziwieni, że mamy bilard. No. I tak Luzek i Bartek patrzyli, że osoby już są na budynku ślubowym. Och, już tak czekamy godzinę. Pora chyba bilard przygotować. Dobra. Przygotować bilard. A która godzina? 18:59. Szybko! Przygotować bilard! Przygotować bilard! A kobiety, no, starsze, niech patrzą. A tam chłopacy, ja też jestem taka silna. Nie wiedziała, że pani jest silna. Nawet pani ma takie piękne oczy. Może ja się zakocham. Nie, ja. Ja mam prawie takie, no, jej kolor. Ja też mam niebieski. A ja mam żółty. I co z tego, że ma niebieski? Ona też mi się podoba. Ma cudowny kolor jak Zuzia. Dobra, dobra, nie kłóćmy się. I nie rozmawiajmy, kto się zakocha w Hani. Szykujmy bilet. Świeżaki! I pozostali mieszkańcy z tej leśnej polany. Mamy bilard. Ach, jej. Ach. Ratunku, pomocy! Antku, zaraz cię uratuję. Wpadłem na koc. Basiu, przepraszam, moje miejsce. Proszę się nie kłócić. Przepraszam. Zaczekajcie. Ja tu podniosę. Odsuńcie się. Będzie totalna debolka. Zaraz przygotujemy ten bilard. <laughs> Ciągnijmy, ciągnijmy.
Ajajaj. Już jesteśmy w miejscu. Poczekajcie, chcę powiedzieć coś widzom. Dzieci. Kiedy będziecie dorośli, będziecie też takie rzeczy dźwigać. Jak wasi rodzice. Napiszcie w komentarzu, jakie rzeczy chcecie podnieść. Ach, dobra. Jesteśmy w miejscu. Dobra. Przygotujmy się miejsce. Hi, hi, hi. Idę. Synku, zaczekaj. No tak, trzeba zaczekać. Ja już idę. Au. Kto jeszcze tu przyjdzie? Aha. Bartku, łap Zuzię. Och, dobra. Idziemy na wesele. Łaha, synku. Chodź tutaj. Chodź, córeczko. Au. Uhu. Tata. Jest tu. La, la, la. Pa, pa. Za chwilę się zrobi ciemno. Liczymy. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Będzie zabawa. Będzie się działo. Para, pa, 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 pa. Hej, kto to nie zapalił trochę światła? Jest strasznie ciemno. Przecież nie mamy lampki. Oj, oj, oj. Zaparę. Zapalę? Dobra. Zapal. Dobrze. O tak, o wiele lepiej. Ohaha. Kogo tu widziałem? Jeszcze takiej pięknej pani nie widziałem z takimi pięknymi oczami. Dobra, szykuj bilard. Niech zostanie ten bilard. Bawmy się na imprezie, tato. Dobrze, synku, zaczekaj. Patrzę, patrzę. Ta impreza mi się nie podoba, nie podoba się. Idę stąd, a wy się bawcie. Ja sobie tu idę. To jest niekulturalne. Dzisiaj coś mu odbiło.
Kiedy przyszedł do nas, żeby opadała się z tym autem, to grzecznie. No. A ten bilard co tu robi? Ta siatka spadaj stąd. A ty, Miśku, gdzie ty robisz? Co ty robisz? Wydostaje się z ślubu, żeby weszedł. To proszę bardzo. Jesteś z ślubu, a ja sobie tu też kopię się do ślubu. Przecież jesteś w ślubie. Wow! Dobra, teraz bilard! Szybko, szybko, szybko. Szkójmy bilard. Mężczyźni. Bilard, bilard! Ja nigdy nie szkowałam bilarda. Uhu, zaczekaj, Zuzieńko. Ja zajmę się bilardem. Zuziu, z drogi muszę przygotować bilard. Tato! Przepraszam, Zuziu. Fru, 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 fru. Zaparkuj. Dobra, niech będzie niezaparkowanie. Mogę robić to, co chcę. <laughs> Tato, zaczekaj, ja też chcę szykować bilard. Państwa, możemy z wami pomóc? Nie, dzięki. Nie trzeba pomagać. Ciociu, co? Chłopacy nie chcą ze mną pomagać tego bilardu. Och, tak. Chodź, Zuziu. Czego się napijesz? Chcesz pić? Tak. O, jest szklanka, jest szklanka. Chodź. Chodź, Zuziu. Dwa kalafiory? Och, przepraszam. To jest mój bliźniak Krzyś. A to mój też bliźniak Krzyś. Macie takie same imiona? Chodź. Nie bój się nas. Jesteś nowa. A co potrafisz? Pokażę wam. Pa, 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 pa. Fajne skakanie. Zuziu, podaję ci. A, co to są? Dzień doberek. Dzień dobry. Co ci odbiło do głowy? Nieważne. Chodźmy.
Panowie, co? Widzieliście to, co ja? Tak. Chyba Bartek porwał twoją ciocię. O nie! Ciocia! Ciocia! O nie! Chłopacy! Zosiu! Och, co? Nie przeszkadzaj nam. Przynieś bilarda. Ale Bartek porwał tą moją ciocię. O nie! Słodziaki! Słodziaki! Ktoś porwał Hanię. O nie, moją piękną oczy. Ej, to moje oczy. Nieważne, kłóćmy się! Nie! No nie! W mojej godzinie pokazuje, że musimy już kończyć filmik. Dzieci! Oglądajcie filmik część druga! Bartek porwał moją Hanię! Zosienko, musimy pozdrawiać wszystkich! Dobra, pozdrawiamy sześć. Może jeszcze trzy, bo dzisiaj nie mam ochoty wszystkich pozdrawiać. Pozdrawiamy Benka Pietrucha, pozdrawiamy Ksawerego Choszcza, pozdrawiamy Gabrysia Gradowskiego. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. I napiszcie w komentarzu, czy fajny był dzisiaj filmik. Zatem dziś papatki, do zobaczenia, pa. Nie mamy czasu.